Nowy Mercedes-Benz Klasy V zyskał jeszcze więcej stylu i elegancji, co nie było łatwym zadaniem, biorąc pod uwagę renomę jego poprzednika. Nowy design wyznacza trendy w projektowaniu, a sylwetka samochodu kryje w sobie bardzo przestronne wnętrze. Nowa klasa V zapewni Tobie i Twojej rodzinie najwyższy poziom wygody i komfortu. Tego samego doświadczą pasażerowie, kiedy klasa V stanie się Twoim biznesowym partnerem. Samochód wyposażony jest w liczne systemy wspomagające kierowcę, które zapewniają bezpieczeństwo w każdych warunkach. Podsumowując, komfort, elegancja i bezpieczeństwo to trzy najważniejsze elementy samochodów Mercedes-Benz. Nowa klasa V otrzymała nową osłonę chłodnicy i mocno zarysowany przedni zderzak. Warto zwrócić uwagę na adaptacyjne reflektory Multibeam L E D. Nowe felgi aluminiowe o aerodynamicznej i zoptymalizowanej konstrukcji unowocześniają wygląd samochodu. Paleta barw nowej klasy V zyskała kolejne cztery odcienie. Jeden z nich to niebieski vintage, który widzimy na prezentowanym modelu. Co ciekawe, jego wybór nie wiąże się z dopłatą. Całkowicie odświeżone wnętrze zwiększa wygodę. Nowy, cyfrowy kokpit jest obecnie jeszcze bardziej stylowy i przypomina wnętrza znane z samochodów osobowych Mercedes-Benz. Przeprojektowana deska rozdzielcza z dwoma panoramicznymi wyświetlaczami o przekątnej dwanaście przecinek trzy cala, nowe stylowe nawiewy i kierownica z możliwością sterowania multimediami. Z pewnością znasz już możliwości i funkcjonalności nowego asystenta głosowego, którego wywołuje się komendą Hey Mercedes.
Tak, proszę.
Nowa klasa V została wyposażona w najnowszej generacji system M B U X, który oferuje niezrównane wrażenia cyfrowe i interaktywne. Możesz również skorzystać z jego dodatkowych funkcji, takich jak sterowanie komfortem Energizing, nawigacja z rozszerzoną rzeczywistością, wspomaganie parkowania i wiele innych. Dostępne linie wyposażenia to Style, Avantgarde oraz Exclusive. Jeśli chodzi o silnik, mamy tu jednostkę dwulitrową, wysokoprężną, o mocy od stu sześćdziesięciu trzech do dwustu czterdziestu koni mechanicznych z oznaczeniem V trzysta D, opcjonalnie z napędem na cztery koła four matic. Nazywam się Michał Smarc i jestem ekspertem do spraw sprzedaży samochodów van w Mercedes-Benz Duda-Cars. Dowiedz się więcej o nowej klasie V i umów się na jazdę testową na duda cars kropka p l. Do zobaczenia.